Na raport zaprasza Monika Taranczewska.
Witam i zapraszam na wiadomości z województwa śląskiego. W dzisiejszym raporcie zobaczą Państwo między innymi: kierowca autobusu z Zabrza zlekceważył przepisy ruchu drogowego. Syryjczycy zatrzymani na lotnisku w Pyrzowicach. Seryjna kradzież tytoniu w Gliwicach. Brawurowy kierowca autobusu z Zabrza postanowił zlekceważyć przepisy ruchu drogowego. Na strzeżonym przejeździe kolejowym z pełną prędkością wjechał w zaporę, która się zamykała. Okazało się, że był on pod wpływem narkotyków.
Do niecodziennego zdarzenia doszło w środę około godziny czternastej na przejeździe kolejowym w Zabrzu przy ulicy Ziemskiej.
Kierowca autobusu komunikacji miejskiej zignorował sygnały świetlne i to, że rogatki tego przejazdu już są opuszczane. Wjechał na ten przejazd z pełną prędkością, taranując przy tym jedną z zapór i co dziwne, nawet nie, się nie zatrzymał, tylko kontynuował swoją jazdę.
O całym zdarzeniu został poinformowany dyżurny zabrzańskiej komendy, po czym policja rozpoczęła czynności wyjaśniające w tej sprawie.
Zabezpieczono monitoring z tego przejazdu kolejowego, ustalono numer tego autobusu, a potem jaki kierowca nim się poruszał. Okazało się, że ten kierowca w zasadzie w ogóle nie zatrzymał się, ruszył dalej w trasę, dojechał na, na bazę, tam zamienił autobus i ruszył dalej w miasto. Policjanci go na szczęście zatrzymali.
W chwili zatrzymania sprawdzono stan trzeźwości mężczyzny, a także zbadano go pod kątem obecności narkotyków w organizmie.
Badanie narkotesterem wskazało, że może być pod wpływem środków odurzających w postaci marihuany. W tym momencie konieczne było pobranie od niego próbek krwi do dalszych badań, które po, po, posłużą do tego, aby dokładnie sprawdzić, czy był pod wpływem tych środków odurzających, jakie one były w stężeniu i czy można mu w tym momencie przedstawić zarzut za takie przestępstwo.
Policjanci w dalszym ciągu ustalają, ile osób w chwili zdarzenia podróżowało autobusem. pięćdziesięciodziewięciolatek na razie nie usłyszał zarzutów. Na pewno nie kieruje już autobusem, ponieważ zostały mu zatrzymane prawo jazdy. Dalsze ustalenia zadecydują o wymiarze kary.
Funkcjonariusze z placówki Straży Granicznej w Katowicach-Pyrzowicach zatrzymali dwóch Syryjczyków, którzy usiłowali wjechać do Polski, posługując się cudzymi dokumentami.
Funkcjonariusze Straży Granicznej nieustannie czuwają nad przestrzeganiem prawa przybywających do naszego kraju obcokrajowców. W ostatnim tylko tygodniu zatrzymali oni dwóch Syryjczyków.
Funkcjonariusze Straży Granicznej z placówki Straży Granicznej w Katowicach-Pyrzowicach yy, ujawnili dwie osoby, dwóch cudzoziemców, którzy usiłowali przekroczyć granicę państwową wbrew przepisom przy użyciu podstępu. Wyglądało to tak w ten sposób, że jeden cudzoziemiec dwunastego lutego przyleciał samo, samolotem rejsowym z Aten.
W trakcie kontroli legalności pobytu cudzoziemców na terytorium naszego kraju ten pan przedstawił funkcjonariuszom dokument w postaci szwedzkiego dowodu osobistego. Ten dokument był oryginalny, natomiast należał do innej osoby. W związku z tym mężczyzna został zatrzymany. W trakcie dalszych czynności służbowych ustaliliśmy, funkcjonariusze ustalili, że jest to obywatel Syrii. Ten pan oświadczył, że krajem docelowym, do którego chciał się dostać, były Niemcy.
Co więcej, wspomniany mężczyzna dokument ten zakupił w Grecji za kwotę niebagatela trzech tysięcy euro. Do podobnej sytuacji na lotnisku doszło trzy dni później, piętnastego lutego.
Kiedy to po przylocie samolotu rejsowego z Aten cudzoziemiec w trakcie kontroli legalności pobytu przedstawił funkcjonariuszom do kontroli grecki dokument, grecki dokument podróży uchodźcy wraz z grecką kartą pobytu. Te dokumenty również były oryginalne, natomiast należały do innej osoby niż ten pan. W trakcie czyn- wykonywanych czynności służbowych dodatkowo mundurowi ujawnili u tego pana fałszywy dowód, rumuński dowód osobisty.
Cudzoziemcy usłyszeli zarzut przekroczenia granicy państwowej wbrew przepisom przy użyciu podstępu polegającego na posłużeniu się dokumentem stwierdzającym tożsamość innej osoby. Obaj mężczyźni przyznali się do popełnienia zarzucanych im czynów oraz dobrowolnie poddali się odpowiedzialności karnej bez przeprowadzania rozprawy sądowej.
Gliwiccy policjanci zatrzymali sprawcę, który od grudnia ubiegłego roku w jednej ze znanych sieciówek sklepu wybijał szybę w drzwiach, penetrował wnętrza i kradł artykuły tytoniowe, po czym uciekał w nieznanym kierunku. Jak się okazało, mężczyzna już wcześniej był poszukiwany przez sąd.
Gliwiccy policjanci po raz kolejny udowodnili, że żaden przestępca nie ukryje się przed wymiarem sprawiedliwości. Ostatnio przekonał się o tym mężczyzna, który od grudnia zaczął włamywać się do małych sklepów.
Zacznę od tego, że włamania w rejonie Gliwic zdarzają się dosyć rzadko, ale w grudniu odnotowaliśmy, że coś się zaczęło. Otóż do sklepu jednej ze znanych sieci małych sklepów spożywczych sprawca w tak zwanych godzinach złodziejskich od drugiej do trzeciej, tak mniej więcej w tym czasie działał, włamał się poprzez wybicie szyby za pomocą, jak policjanci później ustalili, skonstruowanego przez siebie narzędzia. Jego działanie było zawsze podobne.
Był zamaskowany, ubrany na czarno i używał rękawiczek. Był też wysportowanym mężczyzną. Tyle informacji to jednak zbyt mało, by zatrzymać włamywacza. Jednak policyjne czynności i niestety kolejne zdarzenia zbliżały detektywów do wyjaśnienia sprawy.
Pojawiły się kolejne włamania. Tutaj już policjanci zaczęli deptać mu, można powiedzieć, po piętach i coraz więcej informacji zbierać, kto to może być. Typowania wśród podejrzanych wskazywało na jedną osobę. Policjanci z komisariatu pierwszego i czwartego, kryminalni, a zaczęli obserwować jedną klatkę w jednej z kamienic w ścisłym centrum Gliwic. Po około dwóch godzinach obserwacji z klatki wyszedł mężczyzna, ten, którego, na którego czekano, został zatrzymany. Zabezpieczono szereg dowodów, w tym znalazły się również rowery, które, którego pochodzenia, których pochodzenia nie był w stanie wyjaśnić. Także mężczyzna ten okazał się być również poszukiwany przez sąd gliwicki.
Do odbycia kary pięciu miesięcy, pięciu miesięcy pozbawienia wolności. Także szybko trafił do tego aresztu. Zaznaczę, że miał już na podorędziu adwokata, który zaraz natychmiast pojawił się na miejscu.
Obecnie mężczyzna przebywa w areszcie. czterdziestopięciolatek jest recydywistą, zatem nieprędko wyjdzie na wolność.
W miniony weekend w Warszawie odbył się turniej o szablę Wołodyjowskiego. Są to najstarsze zawody zaliczane do Pucharu Świata w szermierce, rozgrywany od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Po dwudziestu sześciu latach od ostatniej wygranej Polaka na podium stanął Krzysztof Kaczkowski. dwudziestopięcioletni Krzysztof Kaczkowski z szermierką związany jest od dziewiątego roku życia. Na co dzień jest zawodnikiem Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego Sosnowca. To tam pod okiem swoich trenerów przygotowywał się do turnieju o szablę Wołodyjowskiego.
Co do samej wygranej, no to myślę, że to jest po prostu efekt ciężkiej pracy. E, ciężkiej pracy mojej, moich kolegów z drużyny, trenerów, z którymi współpracujemy. No i tyle. No i po prostu w pewnym momencie wiedziałem, że to musi zaowocować. Przyznam, że nie sądziłem, że tak wcześnie i, i że to będzie wystrzał takiego kalibru, no ale to na pewno niesamowicie cieszy. Dla mnie jako szablisty to jest na pewno dowód na to, że nasza kadra jest solidną pozycją na, na arenie światowej, już nie tylko polskiej. No i cieszy, bo, bo wiem, że sama szabla dzięki temu też może być jeszcze bardziej rozpoznawalna, a na tym, no nie ukrywam, bardzo mi zależy.
Przed tym turniejem Krzysztof Kaczkowski zajmował siedemdziesiąte czwarte miejsce w światowym rankingu. Po spektakularnej wygranej pokonał on praktycznie całą światową czołówkę, bo w Warszawie zabrakło tylko dwóch szablistów z najlepszej szesnastki rankingu.
No, trzeba być bardzo wytrwałym przede wszystkim. Trzeba mieć dużą motywację, e, regularnie uczęszczać na treningi, no i mieć sporo samozaparcia, tak żeby każdy trening przepracować na sto procent.
Za zwycięstwo w turnieju Krzysztof Kaczkowski otrzymał nagrodę finansową, puchar oraz także pamiątkową szablę. Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Rybniku niedługo rozpocznie nową inwestycję. Przy ulicy Okulickiego powstaną trzydzieści dwa mieszkania. Umowa z wykonawcą została już podpisana.
To będzie już kolejna inwestycja rybnickiego T B S. Ponad trzynaście milionów będzie kosztować budowa nowych trzydziestu dwóch mieszkań przy ulicy Okulickiego. W rybnickim magistracie podpisano już umowę.
W przyszłym tygodniu, w środę, planujemy przekazać plac budowy wykonawcy, który niezwłocznie rozpocznie roboty w tej lokalizacji. No, zacznie oczywiście od wycinki drzew, które są przewidziane do wycięcia.
Termin realizacji budowy mieszkań na ulicy Okulickiego przewidziany jest na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A jak wygląda sytuacja z inwestycjami przy ulicy Hallera oraz Sztolniowej?
Najbardziej zaawansowana jest budowa przy ulicy Hallera w ścisłym centrum. Tam nie mamy już wolnych mieszkań, wszystkie zostały przydzielone naszym wnioskodawcom. Na obecną chwilę, jeżeli nie wydarzy się nic nadzwyczajnego, przewiduję, że ta budowa zakończy się zgodnie z planem i na początku przyszłego roku nasi mieszkańcy będą się już mogli wprowadzać. Na ulicy Sztolniowej zostały nam jeszcze trzydzieści trzy wolne mieszkania, więc bardzo zachęcam do składania wniosków. Prace się toczą i na trzech budynkach, czyli C D E, jest już wykonany poziom piwnic i wykonawca pracuje nad stropami, nad tym pierwszym stropem, nad tym poziomem. No i będziemy dalej szli w górę.
Mieszkania w Radziejowie mają mieć różną ilość pokoi i co za tym idzie różną powierzchnię. Wykonawca oprócz samej budowy mieszkań będzie miał także za zadanie zagospodarowanie terenów wokół nich. Na obecną chwilę w Radziejowie pozostało jeszcze sześć wolnych mieszkań. Kto może się o nie ubiegać?
Podstawowym warunkiem jest nieposiadanie tytułu prawnego do lokalu w Rybniku, a poza tym trzeba spełniać warunki dotyczące wysokości dochodów, które również określa ustawa.
W Domu Zdrojowym w Jastrzębiu-Zdroju odbyło się kolejne spotkanie Stowarzyszenia Gmin Górniczych w Polsce, podczas którego poruszone były między innymi wyzwania związane z transformacją Śląska.
siedemnastego lutego w Domu Zdrojowym w Jastrzębiu-Zdroju odbyło się kolejne spotkanie członków Stowarzyszenia Gmin Górniczych w Polsce.
Wszystkie gminy górnicze oczekują na środki ze Sprawiedliwej Transformacji, z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. To najwyższy czas, aby te pieniądze się pojawiły. Będziemy też rozmawiać o tym, jak te środki będą dzielone, tak aby każda gmina mogła z nich, z nich skorzystać, bo potrzeby są ogromne. Kopalnie są i będą sukcesywnie zamykane.
Podczas spotkania poruszone zostały tematy związane z transformacją Śląska, z szansami i wyzwaniami, z jakimi przyjdzie się zmierzyć.
Oczywiście bardzo ważne jest wsparcie przedsiębiorstw, tworzenie nowych miejsc pracy, restrukturyzację branż i firm, które współpracowały z górnictwem, jak i również wsparcie gmin i rozwój terenów pokopalnianych, pogórniczych, nadania im nowych funkcji, nowego wyglądu, nowego funkcjonowania. To są takie bardzo ważne elementy. Musimy też pamiętać o naszej młodzieży, która jest w regionie, czyli musimy wspierać ludzi młodych, musimy powiedzieć, że jesteśmy postkopalnianym, postgórniczym regionem z pewnymi tradycjami, ale otwartym na innowacje, na zmiany i otwartym na nowych ludzi.
Ponadto w spotkaniu wzięła udział wicemarszałkini województwa śląskiego Anna Jedynak, która mówiła o wyzwaniach województwa śląskiego na drodze do neutralności, a także poseł do Parlamentu Europejskiego, członek Komisji Przemysłu, Badań Naukowych i Energii Jerzy Buzek.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, i o dzisiaj o nim będzie mowa, to jest aż dziesięć miliardów złotych tylko dla samego Śląska i Zagłębia. dziesięć miliardów dodatkowych złotych. Ogromne pieniądze. Trzeba je wydać, część do dwudziestego szóstego roku rozliczyć kompletnie, a resztę do trzydziestego.
Jest bardzo mało czasu i trzeba mieć projekty związane z synergią w poszczególnych gminach i również takie, do których ludzie, którzy mieszkają na Śląsku, czy w Bełchatowie, czy w Koninie, czy też w Wałbrzychu, żeby ludzie mieli poczucie, że to są ich projekty.
Poważnym partnerem w tym całym przedsięwzięciu jest Związek Gmin Górniczych, tak? Stowarzyszenie, które może składać konkretne wnioski, konkretne projekty i konkretne propozycje do zmian w kolejnych ustawach. No i rzeczywiście chcemy na ten temat porozmawiać. Tak jak mówiłem wcześniej, przeniesiemy to wszystko we wtorek czy w środę w przyszłym tygodniu do Sejmu i tam będziemy również starali się to przekazać panu ministrowi, konkretne zapisy, konkretne propozycje.
Na zakończenie serwisu zapraszam na najnowsze wiadomości z kraju i ze świata. Maluch Plus, czyli dofinansowanie na utworzenie miejsc opieki nad dziećmi od trzech lat mogą otrzymać gminy, a także podmioty prywatne, fundacje, stowarzyszenia i osoby fizyczne. Nowa edycja programu ruszy z większym budżetem, bo aż ponad pięć miliardów złotych. Program Maluch Plus będzie obejmować lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Po ponad dwustu sześćdziesięciu godzinach od trzęsienia ziemi w Turcji ratownicy wyciągnęli kolejne dwie żywe osoby spod gruzów. Są to dwudziestosześcio- i trzydziestoczteroletni mężczyźni. Jest to kolejny cud w zdewastowanej przez trzęsienie ziemi prowincji Hatay w Turcji. W piątek siedemnastego lutego rozpoczął się zapowiadany od kilku dni strajk Związku Zawodowego Verdi na niemieckich lotniskach. Całkowicie sparaliżowane są lotniska między innymi w Monachium, Frankfurcie, Stuttgarcie, Bremie, Hamburgu i Dortmundzie. W dzisiejszym raporcie to już wszystko. A już za chwilę na naszej antenie debata tygodnia, w której porozmawiam z posłem Adamem Gawędą z PiSu oraz posłem Krzysztofem Gadowskim z P O o tak zwanym Lex Pilot, czyli ustawie, która może spowodować zmianę kolejności programów telewizyjnych oraz o rosnącej inflacji. Zapraszam serdecznie do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.